Na wstępie chciałbym Wam bardzo podziękować za wbicie 100 subskrypcji na kanale. Dziękuję również wszystkim ostatnim subskrybentom, czyli jest ich chyba z 30 tak naprawdę. Wstawię tutaj screena, no nie będę czytał waszych ników, bo jest ich trochę za dużo. A z okazji 100 subów macie trochę dłuższy miks, macie miks, w którym dużo klipów miało po prostu pójść z muzyką w tle, a będzie jednak z dźwiękiem. I subskrybujcie dalej, widzimy się na kolejnych odcinkach z miksów. Miłego oglądania. No i znaleźliśmy 51, czekamy na jakąś grupkę. No i bijemy 51, bo wszyscy są, jesteśmy w trzech i spada nam jeden unikacik. No i znaleźliśmy złodzieja, dobiega do nas ostatnia osoba właśnie, a spada nam Kamyk. Kamyk jest giga dobry. No i jesteśmy na 104.1, także czekamy na grupkę i bijemy. I uwaga, spada nam. No i znaleźliśmy 51, będziemy ją bili, jest nas trzech. Jeszcze upewnijmy się, że nikt nie idzie, ale nikt nie idzie. I bijemy i spada nam dwa unikaty. No i mamy 51. No i bijemy. I spada nam dwa unikaty. No i mamy bacę w wyjącym wąwozie oraz mamy bacę oraz mamy 141. I ze 141 spada nam no, 4 unikaty. A już idziemy na bacę i zaraz zobaczymy, co nam tam spadnie. No i bijemy i spada nam 3 unikaty i skrzyneczka. No i mamy jedną osobę i będziemy już bić i spada nam jedna skrzyneczka. No i znaleźliśmy złodzieja, mamy jedną osobę, bijemy i spada nam skrzyneczka. No i znaleźliśmy szybkiego opka, bijemy i spada nam jedna skrzyneczka, a od razu lecimy na 112 na płaskowyż Arwan. No i wbiegamy na mapę z heroskiem. Jest i nasz heros. Na mapie jest... O, jestem dziewiąty! Wow. Nie, jestem dziesiąty, ostatni. Zmieściłem się jako ostatni. I uwaga, jest 10 osób i bijemy i... No i mamy 51 i bijemy. Jest nas piątka i spada nam O, jest i tutaj czarująca Natalia zaraz na tepeku. I bijemy. I spada nam. Dwa heroiki. No i pora na elity trójki. A dzisiaj zaczniemy na odwrót, czyli od góry. Czyli pierwsze bijemy oczywiście 300. I mamy ulepę. Pora na 114. I tutaj mamy herozbrojkę. I spada nam heromieczyk. A z 6-4 spada nam Uni Kusza. No i znaleźliśmy 141, już zbieram grupę i zaraz go zbijemy. I spada nam 3 unikaty. No i biegniemy na obłach. I spada nam unikat i skrzynka. No i biegniemy na 112. No i chyba są wszyscy. Już pytają, czy ktoś jeszcze. I będziemy bili. I spada nam dwa unikaty. Widzimy się na 51. Szybko poszło. Mamy 51, także czekamy na jakąś grupę i bijemy. No i przyszła tylko jedna osoba na 51, także bijemy. I spada nam, uwaga, jeden unikacik. Także będziemy bić i spada nam unikat i heroik. Bardzo klasyczny drop z tego herosa. No i mamy 112 na płaskowyżu Arpan, także biegniemy i zaraz bijemy. I bijemy i spada nam dwa unikaty. Widzimy się na kostku. No i mamy kościeja, czekamy na jakąś grupę i będziemy zaraz go bili. No i są dwie osoby, piszemy to po, bo widzę, że już nikt nie idzie. I bijemy w dwójkę i spada nam jedna skrzyneczka. Widzimy się najprawdopodobniej na opku. No i mamy opka, nikt nie idzie, więc bijemy i spada nam skrzyneczka. No i znaleźliśmy 51, bijemy i spada nam dwa unikaty. No i znaleźliśmy 112, więc robimy grupę i jak będą wszyscy, to będziemy bili. No i mamy wszystkich, więc piszemy to po. I bijemy 5 osób w grupie, na mapie są osoby 4, więc zgadza się idealnie. I bijemy i spada. Znaleźliśmy złodzieja, nikt nie przychodzi, więc sobie go zbijemy i spada nam unikacik. No i mamy 51, mamy 4 osoby w grupie, więc bijemy i spada nam dwa herka. No niestety bez legendy. No i mamy kościeja, mamy jedną osobę, piszemy topo i zbijamy w dwójkę i spada nam skrzyneczka. No niestety, widzimy się na czymś kolejnym. Bijemy! O.
Cześć, siemaneczko widzowie, z tej strony Skibidi Toilet, Ohio Riz Bombardiro Crocodilo. <laughs> Tak, na pewno dam dźwięk do tego filmiku. I spada nam unikat! No i znaleźliśmy złodzieja, nikt nie idzie, więc piszemy to po i bijemy go i spada nam skrzyneczka. I bijemy w dwójkę i spada nam... O, znowu dwa unikaty. Tak. Zaraz będą we trójki, a w międzyczasie znalazłem jeszcze 112. Czekamy na jakąś grupę i będziemy bić. No i mamy wszystkich, na mapie 6 osób, w drużynie osób 7. Wydaje się, że wszyscy są. I zbijamy. I spada nam 4 unikaty. Klasyczek. Widzimy się na czymś kolejnym. No i mamy 141, także biegniemy tam. I uwaga, spada nam dwa unikaty. Widzimy się na opku. No i mamy złodzieja, piszemy topo. I uwaga, ze złodzieja spada nam Lega! Mamy legę! Let's go! Mamy legendę. Proszę dać X. No i uwaga, pewnie nie złapiemy, bo mamy maga w drużynie. Niestety ukradł. Ale cóż, takie życie. Mamy legendę. No i jeszcze na dobicie 112. No i bijemy w 9 i spada nam 4 unikaty i heroik. A jak byłem u rodziców, to spadła mi jeszcze taka legenda i taka legenda. Ale nie miałem wam jak tego nagrać niestety. To chociaż wam na screenach pokażę. No i użytkownik daje mi jakieś inne dziadowskie buty. Ale mogą być. Dajmy buziaczka. Dzięki za oglądanie.